Czy można lepiej rozpocząć tegoroczną edycję Rolanda Garrosa niż zrobiła to Magda Linette? Nie sądzę. <laughs> Witam Was bardzo serdecznie podczas tego rolandowego już spotkania. Myślałem o tym, żeby przed turniejem coś nagrać, no ale dzisiaj już dostałem bardzo poważny impuls, żeby kilkoma przemyśleniami się z Wami podzielić. Na pewno większość z Was lub duża część oglądała to spotkanie Magdy Linette z Ons Jabeur i znów dostaliśmy taką odpowiedź, dlaczego ta artystyczna dusza Tunezyjki czasami nas zaskakuje in plus, a czasami jest jej kariera trudna do oglądania. To nie był jakiś najgorszy mecz Tunezyjki, nawet bym nie powiedział, że to był jej zły mecz, ale na pewno nie był, nie było to spotkanie, które przypominało te najlepsze z ostatnich tygodni. Dużo w kierunku tego, żeby nie wprowadzić Tunezyjkę w taki stan bezpieczeństwa, zrobiła nasza tenisistka, bo, bo, bo jeżeli zobaczymy sobie na, na ten sezon w wykonaniu Magdy, na kalendarz jej startów, na to, co za nią, w zasadzie mamy półrocze, można powiedzieć, że, że to już jest moment na pewnego rodzaju oceny, podsumowania kilku miesięcy. To nie było tam wielu startów wybitnych. Było kilka bardzo dobrych. Mi osobiście zapadł w pamięć najbardziej ten wynik z Charleston, czyli ćwierćfinał pięćsetki z dwoma wygranymi meczami jednego dnia z Fernandez i Kanepi. To jest dla mnie taki obraz Magdy Linette, który mam z ostatnich miesięcy i, i to jest obraz, który Magda dzisiaj przeniosła na kort, czyli do tej walki, do tej pasji, do tej zawziętości dodała bardzo wiele elementów tenisowych, które zagrały w odpowiednim momencie. Często mówimy, że te pierwsze rundy to jest czas, kiedy łatwiej o sprawienie niespodzianki, kiedy, kiedy niżej notowane mogą chwycić faworytki. Oczywiście, jeszcze raz podkreślę, przypadek Tunezyjki jest odosobniony, bo ona, tak jak wielokrotnie wspominałem, nie jest jeszcze tenisistką stabilną. Jest tenisistką, która najwięcej zwycięstw odniosła na kortach ziemnych w tym roku, aż siedemnaście, przy zaledwie czterech już teraz porażkach. Jest tenisistką, która ma drugą pozycję, jeżeli chodzi o liczbę wygranych meczów bez podziału na nawierzchnię za Igą Świątek. Oczywiście ta różnica jest kilkunastomeczowa, ale i tak pozycja Jabeur nie ulega tutaj wątpliwości. Jest drugą tenisistką tego sezonu, no co tu dużo opowiadać i, i to potwierdza ranking Race. Natomiast dzisiaj Magda Linette w kilku takich przestrzeniach, w których to Jabeur rządziła na ogół na kortach, Momentami to Magda była górą. No, byłem zaskoczony tymi skrótami, jak dobrze była przygotowana Magda taktycznie do tego spotkania, bo, bo i skróty jej autorstwa, takie wkręcające się w mączkę, dające bardzo wiele punktów, grane w świetnych momentach, bo to je dzisiaj odróżniało. I skróty Ons Jabeur, które wiadomo, że ze zmiennym szczęściem były zagrywane w trudnych pozycjach, czasami dojeżdżając do piłki w obronie, ale Magda do każdej piłki była gotowa. No, czytała Tunezyjkę naprawdę jak, jak dosłownie otwartą książkę, tak jakby znały się jeszcze lepiej niż historia kilku spotkań na to wskazywała. Wiele trudnych momentów było w tym meczu dla, dla Polki. Zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Ten pierwszy set był do pewnego momentu wyrównany, ale nie można mówić, że, że wynik był dla Magdy krzywdzący. Ons Jabeur była lepsza w ogóle do, do połowy tego spotkania w punktach najważniejszych. Pokazywał to realizator. Po trzydzieści, po czterdzieści, tam mieliśmy kompletną dominację Tunezyjki do pewnej chwili. Przy po trzydzieści wyciągała znakomite podania, kilka sekund później kończyła gemy. No nie mogła się do niej Magda tak porządnie dobrać. Natomiast przez to, że, że Polka wciąż wierzyła, przez to, że była blisko, że jej pracę odczuwała Tunezyjka, ta karta w pewnym momencie się odwróciła. Magda była w trudnym położeniu wielokrotnie w meczu, była w drugim secie po przegraniu pierwszego oczywiście w roli tej goniącej, broniła breakpointu na po trzy, broniła dwóch, znaczy w gemie, który, który ostatecznie wygrała i, i doszło do, do wyniku po trzy. W kolejnym gemie serwisowym, z którego wyszła na, na po cztery, o ile dobrze pamiętam, broniła trzech breakpointów z rzędu ze stanu zero czterdzieści. W tiebreaku też, pomimo tego, że chyba wygrała pierwszy punkt, była taka sytuacja, kiedy przegrywała z małym przełamaniem, przegrywała bodaj jeden do trzech. Także jak podzielimy sobie to spotkanie, a szczególnie jego drugą część, w każdym jednym momencie Magda Linette była stroną goniącą, stroną, która pazurami chciała się trzymać tej, która próbowała zamknąć mecz w dwóch setach. Serwis Ons Jabeur do pewnego momentu funkcjonował kapitalnie, ale, ale Polka miała jasny plan i, i prosty przekaz. Zaczęła wchodzić na drugie podania, grała z bardzo dużą intensywnością, nie szukała akcji szalonych, postawiła na taką regularność, sumienną pracę. Ta piłka krążyła, ta piłka powodowała, że za trzecim, czwartym, piątym razem w głowie Ons Jabeur, tradycyjnie zresztą, pojawiały się różne pomysły no, spoza tej karty czy palety standardowych. Zakończyła to spotkanie Magda Linette wygrywając gema przy podaniu Tunezyjki ze stanu czterdzieści do zera. To też jest ogromna sztuka i, i olbrzymia wartość, bo już myślami byliśmy w tym tiebreaku rozgrywanym w tym roku w szlemach do dziesięciu punktów. No, na wielu płaszczyznach, ale zaimponowała Magda, ale nie chciałbym wyróżniać wyłącznie tego przygotowania fizycznego, woli walki, tego wszystkiego, co powtarza się w meczach naszej drugiej rakiety, bo dzisiaj było bardzo dużo rzeczy czysto tenisowych, które zrobiły wrażenie na nas, zrobiły też wrażenie na Tunezyjce, bo jeżeli dotrzecie do skryptu z konferencji, czy też zobaczycie sobie urywek wideo z tej rozmowy, to Jabeur do, do takich spraw czysto sportowych się po tym meczu odnosiła, mówiąc oczywiście o swoim rozczarowaniu, ale też uznając klasę Magdy Linette. I to jest takie piękno turniejów wielkoszlemowych, że dostajesz w pierwszej rundzie bardzo trudną rywalkę, ale jeżeli tę przeszkodę przeskoczysz, drabinka trochę się otwiera. Co nie znaczy, że Magda Linette jest już w drugim tygodniu szlema. Trzeba tutaj patrzeć zdecydowanie bliżej na mecz pewnie wtorkowy, czy też, czy też rozgrywany w środę, ale Polka pokazała dzisiaj bardzo dużo dobrego tenisa, dorzuciła trzeci spektakularny sukces na, na arenach wielkoszlemowych, bo przypomnijmy sobie, ona wygrała już z Ashley Barty, wygrała z Eliną Svitoliną, teraz dorzuciła do tego Ons Jabeur. Niektórzy mówią, że oczyściła trochę terenu Idze Świątek, natomiast moim zdaniem ten rzymski finał pokazał, że Iga Świątek z, nad Ons Jabeur to ma aktualnie trzy długości przewagi. Myślę, że z takiego spotkania też można wyciągnąć cenną lekcję na przyszłość. Mówię, mówię pod takim względem kibicowskim, czy, czy też z perspektywy obserwatora, bo często oceniamy wszystko na podstawie rankingów, bilansów, a, a te szlemy rzeczywiście rządzą się swoimi prawami. Ci zawodnicy z piątej, szóstej, nawet dwunastej dziesiątki potrafią znakomicie grać w tenisa. Nie wiem, czy oglądaliście później spotkanie Juana Pablo Varillasa z, z Peru, piątego w historii Peruwiańczyka, który ma dołączyć do czołowej setki. Na razie mu się to nie udało. I dużo wyżej notowanego, chociaż bez sukcesów akurat w tym turnieju wielkoszlemowym, Felixa Auger-Aliassima. No przecież ten Varillas to grał jak człowiek z czołowej dwudziestki piątki przez pierwsze dwa sety. Kompletnie zdominował spotkanie. Auger-Aliassima, gdyby nie serwis, to w tym meczu byśmy w ogóle nie zobaczyli, ale przyszedł ten trzeci set, przyszedł ten dłuższy dystans, znany przez jednego i drugiego, chociaż Kanadyjczyk po raz pierwszy takie straty dwusetowe w karierze odrobił, ale ten długi dystans, przyszły pewnie jakieś myśli o ewentualnym zwycięstwie. Nawarstwiło się kilka startów z eliminacji, bo Varillas rozegrał siedem setów w tym turnieju kwalifikacyjnym na przestrzeni kilku dni. Dostał taką iskrę, dostał mały impuls Auger-Aliassime, wygrał gema na przewagi, przełamał po raz pierwszy w meczu, mając pierwsze breakpointy przeciwnika z Peru i poszło, i ruszyło, i już tak naprawdę do końca, chociaż ten piąty set był najbardziej zaciętym z tych trzech ostatnich, albo w ogóle ze wszystkich, nie było takiej poważnej szansy dla Peruwiańczyka, a, a Kanadyjczyk spotkanie wygrał trzy do dwóch. Nie sądzę, żeby, żeby on odegrał wielką rolę w tym turnieju, pomimo takiej, a nie innej części drabinki, w której no może jeszcze z kilkoma osobami sobie poradzić, ale to nam daje znów pewien punkt odniesienia, że, że czają się w tych challengerach, czają się w eliminacjach zawodnicy, którzy potrafią być skuteczni. I z tym większym zaciekawieniem czekam na przykład na spotkanie Magdy Fręch z Angeliką Kerber, która tak mało, ma, tak mało miała czasu na odpoczynek przed pierwszą rundą Paryża po wygraniu w spektakularny sposób po trzech tiebreakach finałowych z Juvan Strasburga w zasadzie w dniu wczorajszym, czyli, czyli w sobotę. I Iga Świątek. Iga Świątek, która otwiera w poniedziałek meczem o godzinie dwunastej na korcie Filipa Chatrier tę edycję Rolanda Garrosa. I też podejdźmy do tego meczu zdroworozsądkowo, oczywiście z wypiętą piersią, piersią, z odpowiednią pewnością siebie, ale też z szacunkiem dla dokonań Łesi Curenko, bo oczywiście te dokonania to raczej historia, raczej przeszłość, spektakularny rok dwa tysiące osiemnasty z ćwierćfinałem w Nowym Jorku, z czwartą rundą tutaj w Paryżu, gdzieś na kartach historii, najwyższa pozycja rankingowa w dwa tysiące dziewiętnastym, kiedy to były miejsca bliskie dwudziestego w rankingu, bodaj dwudziesta trzecia. No ale ten sezon to już walka o turnieje główne, próba skutecznej gry w eliminacjach, takie tenisowe turbulencje doświadczonej ponad trzydziestoletniej tenisistki, więc zupełnie nowy etap w karierze Ukrainki niż ten, w którym jest aktualnie Iga Świątek. No, nie przewiduję, tak mówiąc szczerze, że, że tutaj coś złego się Polce wydarzy, ale odbierajmy te sygnały płynące z innych kortów z pokorą. Szlem jest trudny, szlem jest wymagający, trzeba zagrać siedem równych, dobrych spotkań, żeby tę imprezę wygrać, czy żeby grać w niej do samego końca o taki sukces. Oczywiście z Igi roli faworytki nikt nie zdejmie tutaj, wszystkie inne będą chciały ją pokonać. Ja myślę osobiście, że, że jedną z najgroźniejszych będzie Simona Halep, pomimo nie tak kolorowych ostatnich tygodni, z, wy, z wyłączeniem tego pokonania Pauli Badosy, bolesnego zresztą dla, dla Hiszpanki. Może włączy się do zabawy Maria Sakkari, a może wyskoczy ktoś nowy, bo patrząc na historię tej imprezy, przez kilkadziesiąt lat wygrywały turniej tenisistki rozstawione, natomiast w ostatnich pięciu edycjach mamy przetasowania, mamy trzy tytuły zawodniczek zdecydowanie niżej notowanych, nierozstawionych, czyli Jeleny Ostapienko, czyli Igi Świątek i ubiegłorocznej mistrzyni Barbory Krejcikowej, więc może wyskoczy nam jakaś nowa postać, na którą teraz absolutnie nikt tutaj w naszym gronie nie wpadnie. No dzisiaj to, co musi cieszyć polskiego kibica, to świetne otwarcie turnieju, to to, że na ustach całego świata jest znów polska tenisistka i nie jest to Iga Świątek. Dla Igi też to pewnie będzie fajne odciążenie, może motywacja, może jeszcze dodatkowa mobilizacja, chociaż myślę, że jej nie potrzebuje, bo Magda Linette dzisiaj otworzyła ten turniej wielkim zwycięstwem z turniejową szóstką Ons Jabeur. Ja oczywiście zachęcam Was do tego, żeby imprezę śledzić na antenach Eurosportu, w Eurosporcie Ekstra, w playerze, czyli w tej przestrzeni internetowej. Robimy wszyscy dużą grupą, co możemy, żeby, żebyście przyjemnie spędzali czas. No a nasi tenisiści rozpoczęli za, za sprawą Magdy ten turniej bardzo, bardzo mocnym akcentem. Pozdrawiam Was serdecznie i, i być może do usłyszenia już niebawem.